I ogólnie jedna bardzo ważna rzecz, no bo w sumie każdy mówi, jak wypłacić gotówkę, czyli na przykład w bankomacie na lotnisku, że prowizja to dwieście batów, bądź też wymienić sobie w Polsce na dolary czy też euro i na przykład e, wymienić już po przylocie na miejsce to po prostu w kantorze na baty. E, natomiast w sumie nikt nie mówi, ile wziąć tej gotówki, no i ja powiem tak, że najlepiej wziąć tej gotówki więcej niż potrzebujecie. Bo ja wziąłem sobie tysiąc złotych i myślałem, że to tak na lajcie, zapasik, no bo jak po Europie albo gdzieś trochę poza podróżowałem, to na przykład pięćdziesiąt sto euro tylko brałem tak typowo na zapas, w razie czego tam gdzieś nie da płacić kartą. A tutaj dosłownie nigdzie nie zapłacicie kartą, czy to na... E, za Bolta zapłacicie kartą, jak sobie podpięcie Revoluta, to akurat spoko. Ale na przykład w każdym sklepie, nawet siedem eleven, nie zapłacicie kartą, są jakieś progi, na przykład w niektórych sklepach pięćset bat, w innych czterysta, w siedem eleven jest to dwieście bat i poniżej tego progu jakby zawsze musicie płacić gotówką, a kartą nie można. E, no trochę słabe, bo z reguły te zakupy robi się tam mniejsze za mniej batów, więc trzeba płacić tak naprawdę gotówką. E, poza tym, no na przykład dzisiaj kartę SIM kupowałem, kupiłem ją za trzysta pięćdziesiąt batów w takim sklepie typowo z sieciami komórkowymi. E, no tam było po prostu najtaniej, mam na miesiąc pakiet osiemdziesiąt gigabajtów i za to dałem trzysta pięćdziesiąt batów, czyli jakieś czterdzieści złotych na polskie, czterdzieści jeden, coś takiego, więc całkiem spoko, bo na lotnisku dużo gorsze pakiety potrafią kosztować na przykład dwa razy więcej. Em, no i tam też nie mogłem zapłacić, znaczy mogłem zapłacić kartą, ale gościu mi powiedział, że trzy procent prowizji tam pobierają, no to zapłaciłem już gotówką. Eee, okej. To tak, sklepy, jakieś wszystkie, nawet takie, jak e, komórkowe. No ciężko tam płacić kartą. E, poza tym restauracje. W restauracjach też ogólnie ciężko płacić kartą. Szczególnie jak chce się chodzi do takich lokalnych z normalnymi cenami. W takich bardziej fancy powiedzmy zapłacicie tą kartą, ale czasem też będą chcieli tą prowizję dwa trzy procent lub będą jakieś wymagania w stylu pięćset batów. Natomiast jak idziecie do takiej lokalnej restauracji, to wam powiedzą, że kartą zapłacić nie możecie. I ogólnie też właśnie takie rzeczy w sumie, które dużo gotówki pochłaniają, na przykład Sanktuarium Słoni tysiąc batów to jest sto dwadzieścia złotych. No to za to też kartą nie zapłacicie, tylko trzeba gotówką.